Julian Tuwim, Lokomotywa dla dorosłych. Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. Przesunął więc rękę z piersi do brzucha. Buch, jak gorąco, uf, jak gorąco. Ty żeś tu w nocy? To ty, Jasieńku? Jam ci najdroższa, wchodź pomaleńku. Wszedł nią powoli, jak żółw ociężale. Ruszył dwa razy, tak wolno ospale. Szarpnęła się trochę, przyciągnął z mozołem, nogami się zaparł o krzesło za stołem. I teraz przyspieszył i pcha coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost! Klęczała wygięta w pozycji na most. A on ją w tę szparę, w ten tunel, w ten las i śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas. Aż łóżko turkoce i krzesło też puka, a Jasio ją stuka i stuka i stuka. Tak gładko, tak lekko, tak calem za cal wyjmował i wkładał ten narząd jak stal. A ona spocona, zziajana, zdyszana, poległa na plecach, uniosła kolana, zdziwiona tym wszystkim, co tu się z nią dzieje, i pyta się Jaśka, i pyta, i śmieje. A skądże to, jakże, to czemu tak gnasz? A co to, to, co to, to, co mi tak pchasz? Że wali, że pędzi, że bucha, buch, buch. Ach jakże, ach jakże, ja lubię ten ruch. I gnają, i pchają, i akcję swą toczy. I tłoczy ją, tłoczy ją Jasiu uroczy. Nagle świst, nagle gwizd, raptem buch, ustał ruch. Oj, gdzie mi zniknąłeś? Chcę jeszcze Jasieńku. Próbuję go znaleźć swą ręką po ciemku.